<laughs> Ja się zawsze tak wygłupiam na początku odcinka, a potem jest normalny odcinek, także. <laughs> Widzowie, sorry, sorry, sorry za moje odklejki. W każdym razie, siema widzowie, stron Vixu Pixu i dzisiaj mamy, o kurde, mamy mało zleceń, ty. Dobra, tutaj jak widzicie mam stare zlecenia, które są wszystkie praktycznie na dziewięćdziesiąt dziewięć albo sto procent. Tutaj mam cztery nowe zlecenia, które specjalnie zostawiłem. Oczywiście grałem poza odcinkami. I yy, no kurde, przeglądarka. Przede wszystkim yy, tutaj mam dwa no, dwa no, yy, dwa domy, których nie sprzedałem chyba? Nie, sprzedany jest... Sprzedany jest tak, kupiłem y, ten dom i go sprzedałem. Do kupienia mam jeszcze trzydzieści siedem domów. Natomiast posiadane mam trzy i ich nie ogarnąłem. Natomiast tak, dzisiaj bym zrobił te zlecenia, bo one są dobre, a przynajmniej chociaż dwa z nich. Yy, dobra, yy, od nowa, kontynuuj. Ja, ty, aha, bo to jest ten dom, o kurde. To jest ten dom, który już ogarnąłem poza odcinkiem chyba, tak? Tak? O, widzicie? Tak, to jest to, co zrobiłem i chyba tego nie sprzedałem. Ogólnie ten dom był... W ogóle stawcie łapeczkę w górę, suba i wpadajcie na Twitcha, link w opisie. A tutaj jest dom, który y, ogarnąłem poza odcinkami. No patrzcie tutaj. Czy ja tu na pewno wszystko mam zrobione? Chwila, posprzątaj śmieci. Yy, zero. Jakie tu są śmieci? <clears throat> Tutaj? A jakie tu są śmieci? Serio się pytam. Dobra, nie mam pojęcia. Przychód! Chwila, tylko dwadzieścia jeden tysięcy? Kurde, ale to mało. Eee, tu coś mam kupić? Sprzedaj przedmiot, tylko które to jest? Ja nie wiem, dobra. Może to jest to? Wieniec adwentowy X L. Dobra, to było to, miałem farta. Tu jest taka oto spiżarnia, która... Nie wiem, no gdzie tu są śmieci? A tu jest, dobra, czekaj. Mogę to jakoś... A? I o, dobra. <laughs> Posprzątany śmieć. Okej, lecimy sobie na górę. Naprawdę cieszę się, że ta gra powstała, bo ta gra to jest super dla takich osób jak ja, które lubią takie rzeczy. Eee, może niekoniecznie sprzątanie, ale... Znaczy, czyszczenie jej w ogóle jest przyjemne. Eee, zresztą na tej grze się za bardzo nie męczysz, co najwyżej. Eee, zmęczony jesteś graniem, ale... Ale nie to, że gra jest męcząca, tylko właśnie gra jest przyjemna, tak jak posprzątać wszystko ładnie, to jest mega gites. No i tu też posprzątałem ogólnie, yy, tutaj dwór, bo tutaj cały plac był <laughs> śniegiem uwalony i doszła nowa fajna funkcja. Znaczy doszła, nie wiedziałem o niej, więc... I fa- fajnie tutaj teren zrobili, także dobra, ukończ, sprzedajemy go i czy dostanę ten hajs? Nie wiem. Okej, widzowie, czyli jedno zlecenie mamy zrobione, tak, dobra. Yy, teraz to, yy, Demo Garden D L C.
Chwila. Ja to... Co? Ja to mam zrobić. Ja w ogóle robiłem jakieś zlecenia yy, poza odcinkami, żeby zarobić hajs na kupno nowych domów, a <laughs> nawet jak widzę, nawet yy, wam o tym nie powiedziałem. Nie wiem, kiedy to się wszystko stało. <laughs> Już dawno nie grałem w tą grę w sumie. Nawet nie mówię o odcinkach, po prostu. Co tu tak zielono? Co tu tak zielono? Czy mam to przenieść? Okej, czy tu jest chyba cała robota na ogródku. Okej, dobra, posprzątaj śmieci i tak dalej. Okej, czyli do domu nie mogę wejść. Wow, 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 wow. Okej, dobry, jaki tu jest syf, czyli, czyli to jest to D L C, które dodali i kupiłem, bo wiadomo. Okej, wyjmij łopatę i tutaj tak samo jak śnieg. Patrzcie, się nauczyłem, że zamiast tak i wyrzucać w losowe miejsce, nie ma potrzeby tutaj kopać. Eee, to po prostu wystarczy tak robić i te śmieci same się zbierają. Nawet nie trzeba tych y, odłamków, wystarczy tutaj i ten odłamek powinien sam zniknąć później. Zobaczycie zresztą. Tak właśnie śniegiem robiłem i czy to zniknie? Tak, to zniknęło, widzicie? Czy ja jestem jednak koksem, dobra. Usuń te de deski, okej, posprzątaj śmieci już trochę mamy zrobione. To? Nie. To mamy... Co, to, co my tu mamy? Kup przedmioty. Okej, to mamy kupić. Eee, kwiatuszek, proszę bardzo. I takie krzesełka, myślę, że takie będą spoko. Tutaj jedno, tutaj sobie odwrócimy. Eee, będzie drugie. I czy to już jest y, git? Nie wiem. Okej, czyli kącik tutaj jest załatwiony. Teraz mamy resztę tutaj. Eee, zetnij drzew. Co kurde mam zeć? Usuń chwasty, skoś trawnik. A jak ja mam skosić trawnik? Mam jakieś przedmioty? Siekieram. Czy ja mam wybu... Podkoszarka. Wow, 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 wow. A takie krzaki mogę? Taki nie mogę. Ty, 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 dobra, czyli faktycznie, pamiętam, taki przedmiot był, widziałem na YouTubie. Yy, <clears throat> jak oglądałem kiedyś Gilatisa z tej serii właśnie yy, dlatego, że go oglądałem, to teraz znam tą serię i gram na niej w tą grę, bo kurde, jakbym, bo kiedyś oglądałem, jak byłem młodszy Gilatisa, on był super youtuberem i naprawdę, no teraz się stoczył, ale kiedyś nagrywał super serię z też spoko, spoko youtuberami innymi też. Wtedy byli jeszcze dobrzy. Tak jak Admiros też, no nie ma najgorszego kontentu, ale umówmy się. Nie jest, nie jest to nic wybitnego. Yy, I no wtedy nagrywali lepiej. I stąd znam tą serię, bo on ją nagrywał. Tam pamiętam chyba całej nigdy nie obejrzałem, ale większość odcinków tak, na przykład ta, ten dom Samarty, coś tam chyba. To był ten halloweenowy, to pamiętam. Tam jakieś z Goku coś było, jakieś takie dziwne odcinki. <laughs> Śmieszne to było bardzo. Okej, czy ja tu mogę dalej kosić trawę? Mogę, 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 ale większy, w, jakby więcej tego by się przydało na to. Wiecie czego? Nie wiecie, bo nie umiem się wysłowić. Okej, okej, to jest oddzielny rejon e, tutaj, ale to też musimy zrobić, czyli skoś trawnik.
Okej, musimy to faktycznie przytrzymać, dobra. Ja nie wiem, czy serio mam yy, te... <laughs> Czy ja serio mam... Okej, to leci, ale ja nic nie koszę teraz, więc nie wiem. Okej, czy tu serio jeszcze jest gdzieś trawa? Ja nic nie widzę. Tu jest, dobra, tu jest. Okej, chwasty też mam tak ten, dobra. To lecimy z nimi. Dawaj, dawaj mi tu. Okej, tutaj jeszcze chwaścik. Kurde, ale że ścinanie drzew, ja nie wiem, czy taka osoba jak ja powinna robić takie rzeczy. O nie, czy to był kwiatek, czy to był chwast? Nie mam pojęcia. Dobra, takich nie. Tutaj są chwasty. Wyrywamy, wyrywamy. Czy wycinamy właściwie. Ale chwasty się powinno wyrywać, sam wiem, bo był, był kiedyś, tak, tak se kiedyś żartował yy, Gajer, że tam kiedyś mieliśmy coś nagrywać albo coś, albo grać i, <clears throat> i mnie spytał, yy, co takiego robię, że nie mogę teraz grać na Discordzie. Ja mu mówię, że ścinam, nie, wyrywam chwasty. No ale jak się ma swój trawnik, no to też wiecie. Dużo jest roboty. Kto, kto ma własny dom, ten no dobrze o tym wie raczej, myślę. No chyba że jest leniem i nic nie robi, ale... Ale no wiecie, jak coś pomagacie, to kurde... O kurde, <laughs> ale, ale tutaj wgniotła się trawa, dobra. To, to jest mój trawnik... Yy, widzieliście tą deskę? Ona wpadła pod tą trawę, co jest? To, to jest mój trawnik dosłownie, yy, gdy na nim jest trampolina. <laughs> O Jezu. Dobra, tutaj łopata. Okej, te deski bierzemy. No kurde, ten, ten ogródek jest strasznie zasyfiony. Jeszcze takiego nigdy nie widzieliśmy mocnego. E, usyfienia. Dobra, wywalaj z tym. O, o. Nie wiem jak, jakim cudem. Powinni to zmienić, że trzeba wyrzucać, bo jak się tak nawala w ten i nie trzeba wyrzucać tego gruzu gdzieś, że tak o, widzicie, pciu, za siebie i potem go i tak nie ma. No to to jest trochę głupie, bo mogę po prostu spamić, spamić tą łopatą i wyjdzie mi na jedno i to samo. W sensie nie, no szybciej zrobię robotę, wiadomo. Dobra, tu trzeba zmyć. E, a co z tym mam zrobić? A, z tym nic mam nie robić. No. E, Okej, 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 już widzę, że tu mocne rzeczy się kroją. E, może inny kolor tego stołu, wiecie? O, tak już będzie ładniejszy. Dobra, zrobimy to artystycznie, zrobimy to ładnie. <laughs> Autystycznie. Zawsze jak, zawsze jak słyszę artystycznie, to mam w głowie autystycznie, nie wiem. Nie wiem, moja psycha już jest ryta. Okej, takie ładne kwiatuszki tutaj. O nie, bo to miało być na tym, dobra, czekaj. Tu... O kurde, bujany fotel, yo. To czekaj, my to chwilowo tak postawimy. Tu, mogę tego serio użyć? Wow, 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 fajne. Dobra, czekaj, to trzeba tak zrobić. I tak, o. Skoś trawnik. Czy to jest jeszcze nieskoszony? Ej, no nie widzę. No nie skoszę go, bo nie widzę. Dobra, kwiatuszki. A tam? Okej, dobra, tu już jest zrobione. A nie, jeszcze trzeba to, dobra. Wow, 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 takie duże kwiatki. Ma jeden tu i drugi tu. Fajnie jest to, fajne jest to D... <laughs> Fajne jest to D L C z tym wszystkim. Okej, dobra, damy tak, damy tak, niech sobie będzie. Myślę, że wygląda całkiem git. Okej, większe rzeczy już zrobiliśmy, a mogę serio wyciąć, serio mogę ściąć to drzewo?
O nie, chyba koszt mi zejdzie, jak to zetnę. Ej, miałem to robić? W sensie... Na pewno? A, mam ściąć tylko te niepotrzebne, dobra. Czyli to na pewno muszę ściąć. Yy, wywalaj z tym. Okej, czyli dostanę hajs, jak zetnę właściwe drzewa, dobra. <clears throat> Czaję. Okej, faktycznie dostałem ten hajs. Dobra, tu jeszcze jakieś to, to, to. Okej, te tekstury w środku <laughs> dziwnie wyglądają. Aha, teraz to. To drzewko. To już takie, wiecie, stare drzewka. <laughs> Mogę nawet tu. Ojeju. Mogę okorować całe to drzewo. <laughs> Okej, dobra, może ja już się przestanę bawić, faktycznie to zacznę, zacznę ścinać. Znaczy to w ogóle się zetnie w taki sposób? Nie, muszę to z inny. Ja pierdzielę, to drzewo głupio wygląda. Okej, ono robi jakieś no-scope'y, <laughs> nie wiem. Dobra, jeszcze jakieś inne drzewko? Inne drzewko, inne drzewko, inne drzewko. Nie, to jest chyba wszystko, dobra. trzynaście tysięcy, no nie jest to dużo, ale... Ale git. Podoba mi się to. To jest dobre. Zielone ściany pomagają się skupić. Czy ja wiem? Czy ja wiem? No nie wiem. Okej, jesteśmy. Eee, i teraz tak. Poczta. Czy coś nowego doszło? Nie. Karolina Kowalska, Sandra Żur. <laughs> Sandra Żur. Eee, o nie, laser tag w bunkrze. Bunkier do zamieszkania. Dobra, znowu bunkier mamy robić? Ja pierdzielę, jaki syf. O kurde, o kurde. A wiecie, że jest opcja w tej grze, jak ktoś się brzydzi karaluchów, to jest opcja zamienienia ich w szkło. Potłuczone szkło. <laughs> Czajcie to? Kurde, nie no. Ta, ta gra jest, yy, ma ciekawe niektóre opcje. Okej, jesteśmy. Tutaj działeczka nas nie interesuje za bardzo, chociaż jest całkiem pokaźna. Ty, przecież ja już w tym domu kiedyś chyba byłem, on jest bardzo podobny. Dobra, tu nic. Pokój kuchenny, tu też nic nie mamy robić, tak się tylko upewniam, żeby nie było. Tu też nie. Chodzimy na dwór i... Czekaj, powinno być wejście od środka do bunkra. Gdzieś tu musi być wejście. Tu będzie, w garażu. O kurde, wiedziałem, że będzie w garażu wejście. Oj, oj, wiedziałem. I powinno być jeszcze z zewnątrz, nie? Nie? Nie będzie? Tym razem? What? Nie, dobra, jest. A takie trochę z dupy, to ci każdy może tutaj przyjść. Okej, zamknij to. Dobra, sprzątanie oczywiście tradycyjne. W ogóle umiejętności trochę poprawiłem. Gdzie tu mam? O, mogę nowe rzeczy, czekaj, negocjacje. Y, cztery rzeczy, a tutaj jedną. Dobra, to mogę tylko ulepszyć. Widzisz niektóre zobrażenia innymi. To są, to jest słabe. Okej, to mamy wszystko, mamy wszystko. Na pewno mamy, tak. Dwa, dwie rzeczy, tutaj wszystko, wszystko. Tutaj jeszcze praktycznie nic nie mamy. Tutaj mamy co osiągnąć, dobra, no mamy to za cztery zburzone ściany, okej, dobra, ciekawe. Eee, dobra, to wszystkie punkty umiejętności odblokowane, okej. Dobra, i możliwość negocjacji. Okej, czyli tu mamy już wszystko totalnie zrobione. To może dzisiaj jeszcze dokończymy to yy, zmywanie, wiecie? W sensie To mycie podłogi, ścian i sufitów i tak dalej. Może to dzisiaj zrobimy. Dobra, wyczyść to wszystko, wyczyść to wszystko i ko- okej, ten bunkier jest całkiem mały. Eee, weź zamknij tą klapę. Okej, zamknij to. I my sobie tu poradzimy bez tego. No, wywal te kalosze, one nie są nam... Nie mogę? To niemoralne. Dobra, no ale kurde. Okej, dobra, mamy nowo... Dobra, widzisz, wie... No dobra, to jest słabe, ale no. What can I say? Okej, czyli tego nie możemy wyrzucić. Eee, odkurzanio, odkurzanio. Okej, jeszcze jakieś? Dobra, jeszcze na pewno jego muszę. Okej, dobra, informacja wymi- yy, wys- wystarczającą ilość karaluch. No nie, nie widziałem, ale dobra, idź. Idźmy z tym. Dobra, to wywalamy. Ło kurde! Ty! Ale snajpa. A czy to jest na, na pewno snajpa? Nie wiem, ja tam, ja tam na broni się średnio znam, ale... Ale czy tu mam coś zrobić? Zadania. Nie, tutaj bunkier jest wszystko ok. dwadzieścia dwa tysiące za to. No to nieźle. Dobra, tutaj też mamy wszystko zrobione. Czy jedyne co mamy zrobić to tutaj i pewnie tutaj. Dobra, toaleta. Yy, oj, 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 coś lag jest. Kabina prysznicowa, dobra, zrobimy ci standardową, tą tanią. Damy ci czarne szkło i czarne, bo to pasuje bardzo. Aha, czekaj, bo najpierw to musimy odkręcić. I to też. A nie. Dobra, to może najpierw kibel. Prysznic i co tu jeszcze umywalka. Dobra, taka, ciemna też. No i montujemy. <clears throat> No, co tam? Dobra, montujemy, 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 montujemy i to powinno być praktycznie wszystko. Dobra, jeszcze to. Te kurki, kurki, dobra, dobra. No i wszystko. To jeszcze to. Okej, okej, to będzie wszystko. Dobra, ta... Tylko kurde, to jest takie głupie, bo tu nie mogę wejść. Ja nie wiem, czy to dobrze jest zamontowane, czy to po prostu tak działa, że tu nie można wejść. W ogóle to nie do ściany <laughs> zrobiłem, trochę głupio. Okej, zakończ zlecenie? Chwila, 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 ale... Ej, bo utknąłem. Nie no, tu jest jeszcze dużo rzeczy do zrobienia, chłopie. Co ty, ja jeszcze prawie nic nie zrobiłem w tym bunkrze. Chciałem powiedzieć domu, ale ciężko to nazwać domem. To jest bardziej taki dom, wiecie, chwilowy, w sensie yy, na potrzebę. Okej, dobra, te pudła wszystkie trzeba stąd wywalić. Może tu damy tą kuchnię? Tylko dajemy czarne, bo to ładnie moim zdaniem pasuje. Okej. Okay. O kurde. Okej, łóżeczka to gdzieś tu damy zaraz. Tylko trzeba te jakieś opakunki inne tutaj odłożyć. Okej, weź tu. Tutaj jeszcze są gdzieś zabrudzenia. Gdzie tu są zabrudzenia? Halo, halo. Coś, coś przypadkowo wyczyściłem, a tu? Eee, Okej, też przypadkowo wyczyściłem. Wiem, że teoretycznie powinienem odłożyć to wszystko na miejsce, ale tak szczerze to nie dostanę za to i tak hajsu, więc e, odłożymy tylko tam, gdzie trzeba, wiecie? Tam, gdzie trzeba, a resztę to tam olać. Okej, apteczka pierwszej pomocy.
Tu by mogła być gdzieś... O, albo nie, czekaj, tu damy generator. Apteczka tutaj, dobra, woda. E, jakiś kubek, to jest gips, to jest gips. Dobra, Te, generator. Jak już masz tu tak ten, takie rzeczy, to proszę bardzo. Dobra, sen tutaj, y, to damy sobie tutaj. Okej, mogę w ogóle latarkę włączyć, no dobra, może być. <clears throat> Okej, stolik, stolik, stolik. To wiecie co? To sobie jeszcze przeniesiemy. To łóżeczko damy bardziej tutaj, a stolik damy tutaj obok łóżka. Okej, jakaś szafeczka może być. No dużo tu nie zrobisz w tym, ale no. Na pewno bez wody będzie ciężko. Okej, krzesełko. Drugie krzesełko. E, w sumie to mogłem zrobić czarne. No i tyle. No i dosłownie zrobiliśmy wszystko, także... Yy, o kurde, mamy prawie sześćset tysięcy. Dobra, sprzedajemy to. W sensie kończymy zadanie i mamy sześćset tysięcy ponad. sześćset czterdzieści cztery chyba. I sobie pomyślę, że tak kiedyś nasz dom wygląda. <clears throat> W sensie to na... No, dom i biuro jednocześnie, nie? Nie, trze <laughs> trzeba w końcu ten dom ogarnąć, bo to... Dobra, jestem. E, oj, czy się zrobiła noc? Nie, ale ciemno się zrobiło. <clears throat> Dobra, co my tu, my tu jeszcze mamy? Okej, lecz tak bunkrze, dzisiaj nie będziemy tego robić, bo... Nie, no takie... W ogóle nie mamy tutaj te, tych zleceń, patrzcie. Kaloryfer, no chyba, że na dole. Lokum dla gracza, nie. Te, te zlecenia jakoś tak... Porządki w garażu, przecież to stare zlecenia były. Dobra, a podgląd? Tutaj mamy. Eee, sprzedane. Mogę tam iść? Okej, zobaczmy jakie ten. Godzina trzydzieści minut roboty. Dobra, takie zdjęcia tutaj były. Okej, chyba pamiętam ten dom. Jako, jakoś tak ładnie pamiętam, chyba robiłem, tak? To, to był ten dom? To był ten zalany. Nie, ja to chyba poza odcinkami robiłem, nie wiem. Eee, po powodzi, tak, właściciel yy, sprzeda tanio. Czas spędzony w domu, godzina trzydzieści. Cena domu, yy, koszt remontu, <laughs> koszt remontu, no i sprzedaż domu. Profit pięćdziesiąt tysięcy, no opłacało się to bardzo. Yy, no i takich domów jeszcze do ogarnięcia mam trzydzieści. Chwila, przy tym było trzydzieści siedem chyba. O, Home Alone tam pisało, Home Alone to była, to był ten, morska rafa, to The Raft! Okej, tu są fajne domy. To jest Home Alone, The Raft, to jest faktycznie dom Kevina, podobny bardzo. Zamek, prawie jak Hogwart. Dom na Księżycu, nowe domy tu chyba doszły, bo tego Home Alone chyba nie było. Samarty Myers, dobra. Je- jeszcze ten, skażony, dobra, to jest fajne. Eee... No kurde, mamy tu dużo rzeczy do zrobienia. Posiadane mamy trzy. To pierwsze biuro musimy sprzedać i któryś z tych domów... Nie, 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 nie. W tym na razie mieszkamy. Te domy musimy sobie ogarnąć i sprzedać. Yy, też pewnie z profitem yy, dużym. Yy, potem może jeszcze jakiś dom kupimy, co? Na przykład domek kempingowy. Dobra, na przykład kup dom.
Okej, mamy cztery. Ile tam jeszcze mamy na koncie? Dobra, jeszcze damy radę kupić jeden domek. Jaki przykładowo? Taki sobie kupimy. I więcej nie kupujemy, bo nie będziemy mieli hajsu na ogarnięcie tych. Te domki sobie ogarniemy wszystkie. Cztery domki ogarniemy, dostaniemy hajs i w końcu kupimy jakiś wymarzony dom, w którym będziemy mieszkać. Pamiętam, że Gilatis chyba mieszkał w tym domu, udekorowany domek? Nie, nie pamiętam, ale, ale my chciałbym jakiś taki wielki dom, nie wiem, może taki. Dom młodej pary. To jest to rąbane. Także mam nadzieję, że wam spodobał. Do zobaczenia i mamy dużo roboty. Na pewno będą live'y z tej gry, przynajmniej jeden. No i ten dom trzeba będzie ogarnąć, bo on jest, on jest biedny. On jest biedny, w ogóle nie możemy... Możemy coś kupić na dworze? O, musi, możemy, ale musimy kupić yy, podłoże, więc to nie teraz. Dobra, ja was żegnam, siemano.